<clears throat> Co to jest phishing?
Phishing jest to jeden z rodzajów oszustwa kierowany do użytkowników, najczęściej w formie maila czy es em es-a. Użytkownicy dostają na przykład wiadomości o nieopłaconym rachunku za prąd, którego nigdy nie było, podejmują pewne czynności, z ich kont schodzą pieniądze. Oszuści liczą na to, że wysyłając masowe wiadomości, ktoś się złapie, dlatego odporność tutaj jest bardzo ważna.
A czy pan wie, gdzie zgłaszać phishing?
Należy to zgłaszać do N A S K i już niedługo Ministerstwo Cyfryzacji uruchomi nową funkcjonalność w mObywatelu, żeby można było zgłaszać takie incydenty prosto z naszego telefonu w jednym miejscu, bez komplikacji, wszystkie rodzaje takich prób oszustw i wyłudzeń.
A teraz wie pan, gdzie można zgłosić?
Teraz mamy stronę cert kropka p l, gdzie możemy kliknąć lub mamy S M S osiemdziesiąt osiemdziesiąt, jeżeli to jest na telefon, a już niedługo wszystko będzie w jednym miejscu w mObywatelu.